Siemanko, witam was po raz kolejny w G T A Vice City. I mamy już kolejny, ostatni samochód na liście. Muszę przyznać, że tym razem dosyć szybko poszło, ponieważ już połowa samochodów była uzbierana, zanim jeszcze miałem tą listę przed sobą. I akurat ta druga połowa, która mi została, była, wydaje mi się, tą łatwiejszą, ponieważ wiedziałem, gdzie stoją te samochody. Więc nie trzeba było ganiać po mieście i szukać. No i jesteśmy bardzo szybciutko pod salonem. I zaczynamy załadunek do garażu. Infernus. Infernus to akurat zabrałem spod chaty Tomiego. Da-, dawniej... A dobra, Banshee'ego też musimy załadować. Muszę przyznać, że Banshee mi się podoba nawet z wyglądu, jest naprawdę fajny. Okej, to teraz Infernus. Mm, zium. Phoenix. Phoenix był chyba w ostatnim garażu, jeśli dobrze pamiętam. Tak jest. I to nawet jest jako pierwszy do wystawienia. Yy, dobra. Comet. Comet chyba był w pierwszym garażu. Nie. W trzecim. Tak jest. No i elegancko. Stinger to ostatni garaż. W bardzo gustownym kolorku. No i kolejna lista zakończona. Okej. No to akurat jakoś mnie specjalnie nie rajcuje. Dużo fajniejszy jest jak dla mnie Sabre Turbo. Okej. Kuban Hermes, Voodoo, Caddy. Okej.
Hmm. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, gdzie Pizza Boya mogę szukać. Ale dobra, zobaczymy. Voodoo będzie najłatwiejszy z tego wszystkiego, z tego co ja pamiętam, bo pamiętam po prostu, gdzie stoi. Caddy też chyba wiem, gdzie można ewentualnie zdobyć. A reszta to troszeczkę będzie szukania, ale jakoś sobie z tym chyba poradzę. No dobra. To dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało i do usłyszenia przy kolejnym odcinku.